Bajka pod tytułem Zabawa Binga i Flopa w piaskownicy.
Był piękny, słoneczny dzień. Bing i Flop postanowili pobawić się w piaskownicy, lecz nie była to zwykła piaskownica. W środku był piasek kinetyczny.
Wow, Flop, spójrz, jaka ogromna piaskownica.
Oj tak, będzie co robić. Widzę tu bardzo dużo atrakcji. Są nawet foremki do budowania z piasku.
Flop, spójrz, tam jest też sklepik ze smakołykami. A w oddali widzę nawet plac zabaw.
Bing, poczekaj tu na mnie, ja pójdę do samochodu po piłkę.
Flop poszedł po piłkę, a Bing, nie czekając na kolegę, zaczął zabawę w piasku.
Hihi, zrobię Flopowi psikusa i schowam się w piasku. Hihi, zobaczymy, czy mnie znajdzie.
Po krótkiej chwili wraca Flop. Rozgląda się dookoła, lecz nigdzie nie dostrzega Binga.
Bing, Bing, gdzie jesteś?
Bing jest zakryty piaskiem, widać mu jedynie kawałek uszu. Niestety Flop ich nie zauważa, podchodzi bliżej.
Ależ on jest, jak zwykle mnie nie słucha, poszedł sobie gdzieś.
Co ty robisz? Czemu stoisz na moim uchu?
A więc tutaj jesteś, skąd mogłem wiedzieć, że się tutaj schowasz?
Stanąłeś mi na uchu.
Nic ci nie jest?
Chyba nie.
W takim wypadku chodźmy budować zamki z piasku.
Flop, spójrz, jakie fajne foremki. A co to jest?
To są piramidy, Bing.
Piramidy? Co to są piramidy?
Piramidy to starożytne budowle, które powstały tysiące lat temu. Prawdziwe piramidy możemy podziwiać w różnych częściach świata. Największe piramidy znajdują się w Egipcie.
Dlaczego w Egipcie?
Ponieważ dawno, dawno temu w Egipcie istniała starożytna cywilizacja, która potrafiła wybudować tak wspaniałe obiekty.
Bing i Flop są pochłonięci budowaniem w piasku.
Tada, gotowe.
Moja budowla też już jest skończona.
Flop, spójrz na ten piasek, jest niebieski. To mój ulubiony kolor.
Bing nie może uwierzyć, że piasek może być kolorowy.
Bo to nie jest zwykły piasek, on jest kinetyczny. Sam widzisz, jak łatwo można z niego budować.
Nigdy w życiu nie widziałam zielonego i niebieskiego piasku. Ale frajda.
To co, zabieramy się za budowanie?
Spójrz, jaki mur mi wyszedł. Mojej twierdzy nie da się zdobyć.
Nie bądź taki pewny siebie. Już po twojej wielkiej wiedzy. Ha, ha, ha.
Tak? Zaraz sprawdzę wytrzymałość twoich konstrukcji.
Bing i Flop na przemian budowali i niszczyli swoje fortece.
Wow, Flop, to jest maska. Ciekawe, co ona przedstawia.
Bing, to jest złota maska faraona Tutanchamona.
Faraona? A kto to jest faraon?
Faraon to taki starożytny król egipski. Dla nich budowano te ogromne piramidy.
Po jakimś czasie do Binga i Flopa dołączają nowi koledzy.
Cześć, mam na imię Wojtek, a to mój kolega Jasiek. Czy możemy się z wami pobawić?
Nie ma sprawy, zapraszamy.
Po dość krótkiej chwili chłopcom zaczyna się nudzić, więc wpadają na pomysł, że zaczną się obsypywać piaskiem.
Co wy robicie?
Zaraz zobaczysz, będziesz zielony jak żaba.
Ha, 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 ha. Żaba, żaba, Bing będzie żabą.
Jesteście bardzo niegrzeczni. My nie chcemy się teraz sypać piaskiem. Właśnie zamierzamy pójść coś zjeść.
Bing i Flop wychodzą z piaskownicy do budki z przekąskami, żeby wrzucić coś na ząb. Chłopcy w tym czasie nadal nie przestają obsypywać się piaskiem, rzucają nim gdzie popadnie. W pewnym momencie słychać płacz jednego z chłopców.
Ajć, ajć, piecze, ale mnie piecze oko.
Widzicie? Zabawa w piasku też może być niebezpieczna, jeśli nie przestrzegacie podstawowych zasad.
Może chodźmy do sklepiku. W takim miejscu na pewno mają apteczkę.
Bing ma rację. Trzeba przemyć ci to oko.
Jasiek, dasz radę iść?
Chyba tak.
Na miejscu chłopcy szybko powiedzieli pani, co się stało.
Oj, oj, zaraz może coś zaradzę. Pójdę na zaplecze po apteczkę.
Ale sobie narobiliśmy bigosu.
Bardzo mnie piecze, nic nie widzę na to oko.
Ale masz czerwone oko.
Przemyję ci to, ale i tak trzeba zadzwonić po pogotowie. Najlepiej jak zobaczy to lekarz.
Trzeba zadzwonić po twoich rodziców. Myślę, że powinni wiedzieć.
O nie, jak się dowiedzą, to dopiero będzie jazda. Na pewno wymyślą mi zaraz jakąś karę.
A ja od swoich będę miał szlaban na komputer, bajki i inne rzeczy.
Może nie będzie tak źle. W końcu wszyscy czasami popełniamy błędy.
Ważne, żeby się uczyć i nie popełniać kolejnych.
Karetka szybko przyjechała na miejsce, tak samo jak rodzice Jaśka.
I jak, panie doktorze, co z tym okiem?
Proszę się nie martwić, na szczęście piasek nie dostał się do środka, to tylko powierzchniowe zabrudzenie. Proszę, abyś następny raz był bardziej ostrożny w zabawie z piaskiem.
Dobrze, będę. Dziękuję, panie doktorze.
To moja wina. To ja wpadłem na ten głupi pomysł.
Dobra, nie ma sprawy, to jest nauczka na nas wszystkich.
Mi też raz zdarzyło się napsocić z niewinnej zabawy.
Już dobrze, dobrze. Tym razem nie będziesz miał kary, ale ucz się, synu, na błędach.
Może teraz pójdziemy po prostu się pobawić na plac zabaw.
Mogę?
Dobrze, ale nie za długo. Poczekamy tu na ciebie.
Dzieci szybko zapomniały o nieprzyjemnym wypadku i wróciły do zabawy.